Coś jeszcze zostało tutaj do zrobienia? No, teoretycznie. Skoro już tu jesteśmy. Okej. Zostało mi jeszcze cztery godziny. Spok. Powiem przykro, że kiedy używa się z tego joypada do gry, to tutaj nie można decydować, jak szybko się jedzie. Zawsze jest... Gaz jest pod jednym z triggerów. Zamiast pod gałką. Uhuhuhu. Oh god damn it. Boy! Odzwyczaiłem się od prowadzenia pojazdu w tej grze. Czy mi się wydaje, czy to jest... Sam. Chyba kojarzę to zadanie.
Weteran wojenny zabarykadował się na posesji. Sąsiedzi słyszeli strzały. Sprawdź, co tam się stało i daj mi znać, okej? Zaraz prześlę szczegóły.
Eee... Podobają mi się niektóre misje właśnie z cyberpsycholami, bo mają taką creepy atmosferę. O, dzień dobry. Um, cholera. Będzie ciężko. <laughs> jeden, C, jeden, C, P, D. Okej, więc można zrobić tak. Zrobione. Jeden załatwiony. Nie powiem, czy to jest więcej, czy nie, ale... Rozejrzyjmy się trochę. Tam coś jest.
Przyjrzyjmy się temu. O. Peter Green. Mhm. No cóż. Eee, perfumy. Eee. Bałem się, że nie uchroniło was przed koszmarem w życiu faktycznym. O. Prawie się przegapiłem. Okej. Wow! No, panie Russell. Żegnamy. Uff. Hmm. <clears throat> Okej. Znowu jestem przeciążony przekrew.
I można jeszcze sprawdzić tutaj. O.
Sales of combat cyberware spike. Every time Net fifty-four News runs a story on a massacre, some Arasaka exec buys himself a new yacht. Can that be all, though? It's no secret that incidents of violent cyberpsychosis have skyrocketed in recent decades, in manufacturing design.
Te, to spam.
But there is something new in the latest generation cyberware. Get ready for this, kids. It's the Blackwall. If you weren't a runner yourself, or a co-jockey, you might not know, but the Blackwall isn't some mystical barrier floating somewhere in the deep net. It's actually a complex hardware-software infrastructure designed to keep A I from accessing your gear, among other things. Maybe it doesn't work as well as NetWatch says. Maybe the madness of the deep net leaks over to our side from Blackwall from time to time. Drives some poor chumie right over the edge. And it's possible it doesn't really exist anyway. Maybe it's just something the media came up with. Look, I'm not saying there aren't attacks. I've seen a few myself. What I am saying is there's a million reasons why one human might want to butcher another. Hell, we've been doing it for millions of years, even without cyberware. But let me tell you, listeners, with cyberware, it's easier than ever. And on the other side, maybe the corporate media types just came up with a word, so they wouldn't have to think too hard about it. And you wouldn't either. Of course, this is all speculation. If I knew what caused cyberpsychosis, believe me, I'd tell you.
Yeah. Dobra. Hmm. No dobra. Jak blisko do północy? Jeszcze dużo czasu. Psia krew. Dobra. Teraz gdzie ja zostawiłem wóz? Eee, na ulicy. Wolę się wydostać jednak inną metodą. Eee, znowu muszę zrobić porządek w ekwipunku. God damn. Dobra, tym razem wywalę trochę więcej tych rzeczy. Hmm. Nie, rupiecie. Mówię w sumie kurde sprzedać po prostu i tyle. Chociaż pieniądze mam dużo. Nie potrzebuję hajsu. Z drugiej strony białych rzeczy, tych elementów też nie potrzebuję, ich aż za dużo. Ech. Dobra, to aż do fioletowych wszystko rozmontuję, nie licząc tego.
Wideo Makera mogłem zostawić w schowku, skoro już tam byłem. No nic. No.
Hej, tu Cynthia, żona Pepe.
Ha?
Pamiętasz mnie?
Aha, pamiętam.
Nie wiem, co mu powiedziałeś, ale dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję.
Okej. No jeszcze rzuciła mnie hajs. <laughs> Sądzę, że to mogło mieć inny wydźwięk. Jeżeli bym... Znaczy no, na pewno miałby inny dźwięk, bym powiedział, żeby dał sobie spokój z, ze związkiem, ale zastanawiam się, jak bardzo inny. Tylko by na mnie bluzgała, czy nie wiem, wysłałby kogoś na mnie? Bo bardzo głupi pomysł z uwagi na to, że jestem... No kim jestem. Eh. Okej. Co tu jeszcze mi zostało? Eee, chodźmy tutaj może w takim razie. Co to jest? Kojota mogę sobie kupić w sumie. Czemu nie? Eee, chyba nie na tą drogę wjechałem. Boże, ten wóz jest... Czuję się, jakbym jeździł kostką mydła przy każdym mocniejszym zakręcie. Hmm. Okej. Za blisko, rozumiem. God damn! I w takim miejscu są do kupienia, tak? Bloody fucking A. No dobra. Najpierw naruszyłem się protokół. Eee... Wow, panie.
Okej. No jeszcze ty.
Likwiduję go! Kontakt z wrogiem!
To se zlikwiduj. Uff.
Zgnijesz w naszym więzieniu.
O, tu jest jeszcze jeden. Yo!
Macie go zabić do cholery! To rozkaz!
Mm. To było takie zabawne. Cześć!
Twoja sytuacja jest nie do...
Co mówiłeś? Nie słyszałem! Hej, mówię do ciebie. Jaki niekulturalny frędzel, no? Słyszałem dokładnie jakiś klekot, który tam... <clears throat> A, dobra. Yeah, boy! Gdzieś tutaj był na pewno. No. O, jak miło. Kolejny fioletowy item. O. Dobra. Where are them boys? No i po sprawie. <laughs> Powodzenia z tą lokalizacją. A, czekaj, jeszcze niebieski tam. Też wezmę. Ech. No. Hmm. Dobra, idziemy. Nie. Eee, nie, pokusa zbyt silna, pieniądze! A teraz wydam jeszcze na Mizutani tego zmodyfikowanego Kojota. Potrzebuję więcej pieniędzy. Więcej pieniędzy. <laughs> Eee, <coughs> Mało brakowało, bym wziął e, mnie. tysiąc sześćdziesiąt, serio? Bloody fucking hell. Hmm. Tu jestem.
Nie. A, tu jest drugi. O fuck's sake. No, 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 jest. No, jeszcze jacyś są inni. Okej. A, no, dobra, najpierw okradnijmy ich. A potem się bawimy w sieci wewnętrznej. A co my tu mamy? I... I... A, tu nie ma siódemki! Tam jest. Jeszcze raz. A najpierw to. To coś jest ciekawego? Nie. Hmm. Jest wyłączona. Okej. No, wygląda radar, ale najpierw chcę zgarnąć te fioletowe rzeczy. O, właśnie. Tu ktoś jeszcze jest? Hmm. Nawiedzimy go. Cottonmouth ma ci coś do powiedzenia. Huh? Czemu nie mogę tego otworzyć? Flop! O, nie byłem przeładowane, jejku. Przepraszam, przepraszam za karygodne zachowanie z mojej strony.
trzysta trzydzieści procent dziennego zapotrzebowania na witaminy.
O! Reklamy są po polsku.
Blue Moon, Red Menace, Serca Tokio, Sydney, Paryża. Teraz nadszedł czas na Night City. Bądź gotowy i szykuj się na najlepsze.
W sumie tam było expect the unexpected. Spodziewaj się niespodziewanego. E, czy on wstał? Nie. Nawet nie będę... Nie wiem, co naprawili, ale... A, są dezaktywowani, nikt ich nie włączył. No, dajcie mi ten... Dziękuję. Ewakuujemy się. Jest już dwudziesta. Północ nadciąga, nieubłaganie. Jak gdy się zbliży, lecimy do Panamy. Sorry, Judy, ale północ była bliżej. Czy to jest mój wóz? Nie. Mój wóz jest stał gdzie indziej, nieważne. Too good to waste. Ech. To zadanie potrwało mi trochę dłużej niż myślałem. Ociągałem się. Przepraszam. Nie, nie przepraszam. Nie jest mi przykro. <laughs> Tak, akcelerator synaptyczny jest gotowy, whatever. Eee, za daleko. Ciężka maszyna. Dakota! Tam siedzi Dakota. Dobra, nie będę do niej właził.
Bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie. Moi ludzie już rozpracowują ten radar. Militech czeka przykra niespodzianka. Kontrakt uważam za zamknięty, kasa już do ciebie leci.
A. Uuu, osiem klocków. Not bad. Okej, okay, spadamy stąd. Ciekawe, czy można ją... Nie, nie, pewnie można nie zabić. Rzucił na parę granatów, to sądzę, żeby się zrobiło zabawnie. Czy mało zabawnie bym zabił kilku ich gości, ale wiecie, o co mi chodzi. Mm, mam jeszcze ile czasu? Jeszcze, kurde, jeszcze za długo. No, aaa, misklik po raz kolejny. Goddammit, to muszę patrzeć na moją postać. Ech. Eee, coś tu jeszcze mi zostało? Tak, nie kupiłem tego wozu wreszcie. Dobra, jedziemy tam.
No, to jednak jest mój wóz. Tak jak myślałem. Się zbagował? Raz mi się zdarzyło, że podeszłem pod samochód. Tak, podesz, podeszłem! <laughs> Że podszedłem przed samochód, który mój, który się zatrzymał z jakiegoś powodu, tak o sobie. I on w tym momencie ruszył. I to tak jakby w ogóle nie stracił momentum, tylko czekał, żeby to robić takie <clears throat> i przesunął mnie o dobrą przecznicę. No dobra. W sumie wkrótce będzie czas, żebym dostał zadanie od P R L S-ów, mam wrażenie. Ono jest bardzo fajne. Eee, jak to się nazywało? Jest taka e, taki rodzaj lalki e, po japoń-, japońskiej służącej. To jak, jak, nie jak pacynka, tylko i nie jak marionetka, tylko ją jakoś tam częściej się kontroluje, przez to to jest, jest inna nazwa na to, ale e, nie pamiętam jak, jak brzmi. Dobra, co to za kurde mol miejsce. Czy mi się wydaje, czy to jest... Nie, to jakieś inne miejsce.
Hejwi, jest robota. Trzeba wyciągnąć pewien sprzęt z wysypiska śmieci, zanim jakieś matoły porąbią go na kawałki.
Te.
Więcej szczegółów w załączniku.
To jest Stealth Mission. B, B. Ej. Przypomina mi się w Duke Nukem Quest Stealth Mission. Eee, do przodu, do przodu, do przodu. To wiele bardziej pod nosem go mieć nie mieli. Nie, nie mogli.
Kwadrat, co ja wczoraj przywieźli, to jeszcze pojeździ. Jak myślisz? Bo ja wiem.
Okay, ciebie trzeba wyłączyć.
O, bo... A walał się tu gdzieś, tam pod płotem chyba. Serio? To chodź poszukamy.
Eee!
Gdzieś tu był taki wozik. Eee... O. Wydaje mi się, że... Aha. Tyle mnie widzieliście, panowie? Okej. That was easy. Można też było spróbować gadać z tymi, z ludźmi na przy wejściu, ale... Ale pamiętam, jak wykonać to zadanie, więc... Eh. Poszło gładziuchno. Co jest? F. Zdeponuj przedmiot fabularny. Hmm.
Pięknie. Red Joe od jutra zaczyna trening. Jeszcze kiedyś o nim usłyszysz, czuję to. Chłopak ma potencjał.
Mam nadzieję.
Kontrakt zamknięty. Do następnego.
Mhm. I dalej mamy trzy godziny. Dalej mamy trzy godziny. Tu jeszcze tu i tu coś zostało. No, sprawdźmy to. A to już mi się wydaje, że jest e, zamrażarka z gościem. Boże, jak on się nazywa. Który spowodował krach internetu x czasu temu. Też jest tam takie coś właśnie. Wow, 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 wow. Wydaje mi się, że dostawało się to zadanie dopiero kiedy się wykonało inne. Ech. Sta- starą księgą demonów, czy jakoś tak.